Prace nad kontraktem pod nazwą Odtworzenie pierwotnej pojemności zbiornika na rzece Wisłok w Rzeszowie, dofinansowanym ze środków Unii Europejskiej, firma Transpol Lider zaczęła w listopadzie 2020 roku, a zakończyła je w grudniu 2022 roku. Zgodnie z wymogami Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Rzeszowie, roboty mogły być prowadzone bez spuszczania wody ze zbiornika. Warto podkreślić, że firma pracowała w najbardziej niekorzystnym do takich robót jesienno-zimowym okresie. W związku z tym pracownicy spotkali się z trudnymi warunkami pracy, niskimi temperaturami, obfitym deszczem i śniegiem czy zamarzaniem zbiornika. Spowodowało to zmianę technologii wykonania robót. Aby oszczędzić na czasie, Transpol Lider zainwestował w dodatkowy sprzęt: koparkę wieloczerpakową, taśmociągi oraz koparki na pontonach. Kolejnym ogromnym wyzwaniem był wywóz wydobytego osadu. Teren dookoła zbiornika został wcześniej zabudowany, a brak dróg dojazdowych utrudnił proces wywozu. Na zaplanowanym odcinku, który wynosił ponad 4 km rzeki Wisłok, wydobyto około 650 tysięcy metrów sześciennych osadów. Aby wywieźć tę ilość, firma skorzystała z bardzo wielu wywrotek, które co 2 minuty wyjeżdżały z terenu odmulania. Przy odmulaniu i wywożeniu osadu pracowało łącznie około 150 pracowników, nieraz przez 24 godziny na dobę. Firma Transpol Lider poradziła sobie z tym gigantycznym wyzwaniem nawet pomimo pandemii COVID-19 oraz wybuchu wojny w Ukrainie. Dobra organizacja, heroiczna praca oraz systematyczne prowadzenie badań, które nie wykazały szkodliwych substancji w wydobywanym osadzie, pozwoliły prowadzić pracę bez zakłócenia dla głównego i jedynego ujęcia wody dla całego Rzeszowa. Kontrakt został zrealizowany w zaplanowanym terminie dzięki doskonałej współpracy wszystkich zaangażowanych w to trudne przedsięwzięcie.